W próbie, co nie? Kto się załapał? O kurwa, dużo osób. No tak, w sumie pierwsze rzędy, mogłem się domyślić. Powkurwiam wam was chwilę, bo... O. Kurwa, ta brzydko brzmi, co nie? Dobrze brzmi? Dobra, ta, to w takim układzie te, to wykonanie będzie wyjątkowe po prostu. Okej. Ciekawe, czy kojarzycie taką piosenkę, co leci tak. Kiedyś mi podziękujesz, to jest jak łezka, która zdobi twoją buzię. To taki związek, który tak naprawdę truje. Jak terapeuta, który wcale nie rozumie. Dla ciebie mogę zostać nieczułym, chociaż byłaś taka. Teraz po to, by pożegnać. Zrobiło się trochę gorzej i ona to wie, bo w sumie chyba to czuć, że to ostatni raz, gdy jadę nad Bałtyk. I już wystarczy, chyba że się znieczulę, to wtedy chcę tańczyć, umierać w poniedziałki. Złaź z tej huśtawki, bo jak zepsujesz sznurek, to trzystukilometrowy smutek czuć i ona też czuje mój. Trzystukilometrowy smutek czuć i ona też czuje mój. Weź motylka w dłoń, opuściły dom, to wtedy weź ich kilka w dłoń i zabierz je bardzo daleko. Bo jestem nie stąd, więc daję komuś innemu, choć nie ma takiego drugiego jak ja. Tyle razy miałem dość, chyba ze sto. Ze mną mikstura jakby co, to jeśli tego słuchasz, wyrzuć zdjęcia pamiątkowe. Ej, żeby może szybciej zapomnieć, że to ostatni raz, gdy jadę nad Bałtyk. I już wystarczy, chyba że się znieczulę, to wtedy chcę tańczyć, umierać w poniedziałki. Złaź z tej huśtawki, bo jak zepsujesz sznurek, to trzystukilometrowy, trzystukilometrowy, bo ona Gdańsk, a ja Łódź. Dziękuję. Okej. Serio?